Hej, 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 witam, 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 witam was wszystkich, moi mili, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony, witam was oczywiście Caldern, witam was w kolejnym unboxingu. Unboxingów mm, dawno już na moim kanale nie było, jak zapewne pamiętacie, już nawet nie pamiętam, z czego był ostatni unboxing. Wiem, że pamiętam, że miałem nagrywać unboxing um, Fallouta czwartego, aczkolwiek z pewnych powodów technicznych, w sensie moja edycja przyszła dopiero tydzień po premierze, postanowiłem, że już nie opłaca się tego robić po prostu, mm, dlatego pominąłem unboxing właśnie Fallouta i wracam do was po dłuższej przerwie z unboxingiem gry, na którą mocno czekałem, jak chyba i wszyscy dosyć mocno czekali, bo nigdy mm, nie możemy być pewni tego, co dostaniemy ostatecznie od, od Ubisoftu. Dużo po tej grze sobie obiecuję. Mam nadzieję, że się nie zawiodę. Beta przekonała mnie, że, że może, może dam trochę więcej e, szans e, Ubisoftowi, ale to się dopiero okaże, jak zagram właśnie w pełną e, wersję gry. Ja oczywiście mam edycję kolekcjonerską, e, edycja uśpionego agenta, o ile się nie mylę. Zobaczmy może od razu, co w niej jest, bez zbędnego mm, czekania. Zdejmujemy obwolutę oczywiście. To nam nie będzie już potrzebne. I tak, co my tu mamy? Ja mniej więcej już wiem, co tu mamy. Zresztą właśnie na obwolucie, jak i wszędzie, na każdych reklamach można było przeczytać sobie, co tu się znajduje w środku, a mianowicie już wam może tak szybko przeczytam i przybliżę. W środku znajduje się między innymi artbook, czyli standard edycji kolekcjonerskich, plakat. Plakaty czasami są dodawane do edycji właśnie kolekcjonerskich. Dodana jest również kieszeń naręczna, opaska na rękę, naręczna, trudno to nazwać. Zegarek, to jest najciekawsza chyba rzecz z całej edycji kolekcjonerskiej, czyli zegarek. I poza samą podstawową wersją gry dodana jest przepustka sezonowa. No i poza przepustką są jeszcze jakieś um, pomniejsze dodatki D L C, jakieś przedmioty, broń, zbroje, wyposażenie ogólne. Ale dobrze, przejdźmy do meritum, do głównej rzeczy, czyli do prezentacji. Mamy tu opaskę naręczną, o której e, wspomniałem. Można ją sobie przyczepić na rękę, z tego co widzę, mniej więcej tak.
W środku mamy piankę. Mamy piankę, w piance jest mm, pasek, który można przewlec sobie z tyłu. Są specjalne szelki, można nawlec i sobie przyczepić do ręki. Mm, I tak, na pierwszy rzut oka powiem wam, że jest to całkiem fajnie wykonane, z dosyć trwałego materiału, z tego co widzę, aczkolwiek wielkość tego pozostawia sporo do życzenia, bo co my tu możemy wrzucić? Telefon komórkowy? Tak na to wygląda. Poza tym jest tu jeszcze jedna mała kieszeń, do której też nie wiem, co moglibyśmy wrzucić. Ona jest bardzo malutka, może drobne. Fajna rzecz, ale nie wiem, czy na dłuższą metę komukolwiek się przyda. Lub może się przydać. Pomyślałem, że zamiast do ręki można ją przypiąć sobie do paska. To już bardziej, prawda? Tak więc pierwsza rzecz, opaska naręczna, odłożymy sobie na bok. Na, do najciekawszego może przejdziemy na samym końcu. Teraz weźmiemy się za artbook. Artbook nie jest zbyt gruby, ma twardą okładkę. Mm. I tak jak mówiłem, nie jest zbyt gruby, aczkolwiek są bardzo śliczne mm, arty w nim zawarte, jak i ujęcia z e, samej gry. Chociażby mamy przedstawiony sprzęt. Czekajcie, żebym to wam dobrze pokazał. Mm, dalej, lecimy dalej. Co my tu mamy? Kolejne. Pokażę wam kilka rzeczy ze środka, <clears throat> żebyście mieli mniej więcej ogląd, co tam w środku się znajduje. Tak więc, tak więc, tak więc. Lecimy sobie dalej. Artbook mamy odhaczony. O! Wszystko mi leci ostatnio z rąk. Chciałem ładnie położyć, żeby to wyglądało. Tak, tu mamy, tu mamy, coś mamy. E, klucze na dodatkowy sprzęt, tak jak mówiłem, e, czyli sprzęt Hazmat Gear Set, czyli taki, który on był rozdawany do zamówień przedpremierowych i National Guard Set z tego, co widzę. E, klucze możecie sobie nawet spisać, kiedy w momencie, kiedy to otrzymacie, i tak będą już zużyte. Mm. Season Pass. Season Pass, dokładnie. Mamy tutaj Season Passa, czyli dostęp, e, wszyscy chyba wiedzą, co to jest Season Pass, dostęp do e, wszystkich przyszłych dodatków, płatnych dodatków, e, jakie zostaną wydane do e, samej gry. A zapowiedzianych zostało na razie sześć takich dodatków, trzy wyjdą e, w tym roku.
Dalej lecimy. O, i tu mamy wspomniany plakat. On jest zapakowany w ciekawą, w ciekawe, w ciekawe foliowe opakowanie. Mm. Aż się zastanawiam, czy je otwierać, bo to tak ładnie wygląda. Ja bardzo często zostawiam takie, tego typu rzeczy nieotwarte, e, ponieważ e, na plakaty nie mam już chwilowo zbyt, e, op, zbytnio miejsca, ale otworzę. Otworzę, zobaczymy, cóż tam jest za plakat i jaki ma format, bo to mnie najbardziej ciekawi. Ok, mamy. Tak jak przypuszczałem, on jest całkiem spory, będzie chyba całkiem sporego formatu, standardowej wielkości plakat, prawie, no nie, może nie standardowej, ale jest, jest dosyć spory, jednostronny. Postaram się wam go pokazać jakoś, no, sądzę, że jest mniej więcej widoczny. Dobra, dobra, plakat mamy załatwiony. Lecimy sobie dalej, schowam go tylko. O, do, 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 do. Żeby nie marnować czasu, najwyżej się wytnie. Dalej, mamy samą grę, sam nośnik. Rozpakuję to i tak, ponieważ w środku nie wiadomo, w środku może będą jakieś dodatkowe prezenty, o których nie było wspomniane. Tak mi się wydaje przynajmniej. Może. Zawsze jakiś dodatkowy prezent byłby mile widziany. Ok. I co my mamy w środku? Mamy oczywiście klucz do gry, instrukcję z kluczem do gry. Mamy reklamy nadchodzących książek z uniwersum The Division, bo oczywiście już muszą być książki. I yy, nośniki oczywiście z samą grą, a jest ich już wam mówię jedna, druga, trzecia, czwarta, pięć. Na pięciu płytkach oczywiście wszystko i tak zostanie ściągnięte z internetu. Ja rzadko używam nośników, ja po prostu kupuję sobie wersje fizyczne, bo lubię je mieć na... Mm, lubię mieć je e, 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 na półeczce za mną.
Tak więc między, między innymi dlatego kupuję, aczkolwiek rzadko używam e, płytek do instalacji, jako że i tak drugie tyle trzeba ściągnąć z internetu. Ok, i przechodzimy do mm, ostatniej, ostatniej rzeczy, czyli mianowicie zegarka. O, jest. Mam nadzieję, że go widać, bo jest czarny, więc może być go dosyć trudno dostrzec. Czy uda mi się go zaświecić? O, jest, udało mi się. Tak więc posiada opcję podświetlenia, posiada również kilka innych opcji. No niestety nie posiada opcji hologramu, tak jak to miał w grze, ale jest w bardzo fajnym pudełeczku, w takim plastikowym, rzekłbym, z logiem The Division oczywiście. Pudełko mi przypomina troszkę pudełka typ, takiego typu, w jakich powiedzmy kupuje się pierścionki zaręczynowe czy coś w tym stylu. Mamy poduszeczkę zabezpieczającą w środku. Bardzo ciekawa rzecz. Czy mi się uda go wyjąć, nie niszcząc tego, bo potem bym go chciał tu włożyć. Da się, da się. Bałem się, że to może być taki, tak powiem, plastic shit, czyli że taki prezent aby był, ale z tego co widzę jest całkiem nieźle wykonany. Ma metalowe części. Jest no, metalowo-plastikowy, aczkolwiek znaczna przewaga jest tego metalu. To jest oczywiście na plus. Mm, już chwileczkę. No tak, dokładnie. On ma kilka opcji. E, mniej więcej wskazywania normalnej godziny, czyli aktualnie jest godzina siódma czterdzieści dwa, tak jak pokazuję. Dalej, następna mamy, a to nie wiem co to jest. Niestety. Mamy alarm, możliwość ustawienia alarmu. Mam nadzieję, że to widać wszystko. Timer, czyli stoper. I to wszystko. On ma, już wam liczę, jeden, dwa, trzy, cztery, chyba pięć trybów. Nie wszystkie wiem od czego są. Ma sporo przycisków i no nie powiem wam, żebym się na tym teraz to ogarnął, ale ma jeden przycisk po lewej. Ma po trzy przyciski z każdej strony. Każdy odpowiada za coś innego, z tego co widzę.
Zmieniłem godzinę przez przypadek już w nim. Tak więc... O tak, zmieniłem godzinkę, poczekajcie, może uda mi się jakoś naprawić. Aha, mogę wyłączać dźwięk, spoko. Dobra, to by było na tyle, moi mili. Nie sądzę, żeby mi się udało go z powrotem nastawić. W każdym bądź razie, z tego co widzę, można również w nim wyłączyć to podświetlenie ekranu, co ja też zrobiłem i nie wiem jak nawet. Fajna rzecz, nie sądzę, żebym nosił, raczej zegarków nie noszę. Wybaczcie, że tak dosyć pokracznie wam pokazałem, ale trudno jest pokazać te wszystkie opcje tego zegarka do kamery. Fajna rzecz, fajna, fajna rzecz. Tak więc, podsumowując, co mamy w edycji kolekcjonerskiej? Jeszcze raz, zegarek. Um, mamy Season Passa, rzecz jasna. Oprócz samej gry mamy jeszcze opaskę naręczną, do której możemy powiedzmy komórkę sobie schować. Plakat. Dodatkowe, e, dodatkowy ekwipunek w samej grze już dostępny. Oraz artbook. Nie powiem, żeby to była jakaś super specjalna edycja, bo widziałem lepsze edycje kolekcjonerskie. E, choćby Wiedźmina trzy. E, o wiele bardziej mi się podobała, ale tutaj jestem naprawdę zadowolony. I cóż, mam nadzieję, że już niebawem zobaczymy jakiś, e, jakąś kolejną ciekawą edycję, e, którą wam zaprezentuję. Mam nadzieję, że wam również, że wam się podobał ten odcinek, ten unboxing, ta prezentacja. Mm. Oczywiście również postaram się nagrać jakieś materiały z The Division, bo nagrywałem tam materiały z bety, bodajże jeden materiał nagrałem. Z pełnej wersji będę chciał nagrać prawdopodobnie całą, cały tryb fabularny, czyli całą kampanię. A jak na razie z wami się żegnam, mam nadzieję, że wam się podobało. Komentujcie, oceniajcie i moi mili, do usłyszenia w Nowym Jorku. Hej!